Nasza przygoda z produkcją etykiet rozpoczęła się w 2016 roku. Rozpoczynaliśmy od konfekcji i produkcji etykiet białych, jednakże od samego początku przyglądaliśmy się produkcji etykiet w technologii cyfrowej. Bardzo szybko zaczęliśmy interesować się możliwością instalacji maszyny cyfrowej w naszej drukarni. Od samego początku interesowaliśmy się możliwościami druku niskich nakładów wysokiej jakości etykiet samoprzylepnych. Zainteresowała nas oferta markandy i po testach w 2018 roku zainstalowaliśmy pierwszą hybrydową maszynę markandy Digital Series w naszej drukarni. W trakcie użytkowania maszyny okazało się, że nasi klienci są coraz bardziej zainteresowani wydrukami cyfrowymi swoich prac. Możliwości personalizacji, uszlachetnień etykiet cyfrowych pokazały, jak bardzo ta technologia jest rozwojowa na tym rynku. Okazało się, że był to strzał w dziesiątkę. Spadające nakłady, coraz większa ilość wersji drukowanych etykiet, krótki czas realizacji pokazały, jak bardzo dobrą decyzję podjęliśmy na początku naszej działalności.
Po 4 latach naszej pracy zdecydowaliśmy się na kolejną inwestycję w urządzenie do druku cyfrowego. I również tym razem nasz wybór padł na maszynę markandy Digital Series, tym razem w wersji HD. Tak jak poprzednio zdecydowaliśmy się na wersję z możliwością wykorzystania pełnych uszlachetnień przy druku etykiet cyfrowych. Dzięki temu nasi klienci swoje prace otrzymują szybko, bez zbędnych kosztów przygotowalni, na czas i zawsze wtedy, kiedy potrzebują.
Po raz kolejny zaufaliśmy firmie markandy, wybierając ich kolejne urządzenie. Ze względu przede wszystkim na serwis i jakość samego urządzenia, które pozwoliło nam bardzo rzetelnie obsługiwać naszych klientów.
Ostatecznie to tutaj, przy wyborach danego produktu przez konsumenta, tak naprawdę się wygrywa. Robimy wszystko, żeby produkty naszych klientów były wybierane przez konsumentów. Dlatego też nieustannie inwestujemy. Zakup kolejnej maszyny markandy otworzył przed nami kolejne możliwości. Dzięki niej możemy zaoferować obecnie naszym klientom jeszcze więcej.
Etykiety z firmy MDlabels zdecydowanie wyróżniają nasze produkty na tle produktów konkurencyjnych. Są wysokiej jakości i budzą zainteresowanie konsumentów, a to ma bardzo duży wpływ na ich wybór.
Zapraszamy do kontaktu z nami. Wygrywajcie dzięki interesującym etykietom, które możemy dla Was wydrukować na nowej maszynie markandy Digital Series HD.